W Kaniowie małżeństwo, pracując i wychowując dzieci, musi znaleźć czas na sprawy nowego domu. Żona górnika przyjechała po niego do kopalni, chce go zabrać na targi budownictwa i wyposażenia wnętrz.
Cześć.
Cześć! Budowa domu coraz bliżej. Ja załatwiłam wszystkie formalności. Załatwiłam firmę, załatwiłam geodetów.
A Kamil?
No tak, Kamil wymyślił budowę domu, a zajmuje się w zasadzie tylko prezesurą w tym wszystkim.
Czyli co, podpisy składa?
Tak, dlatego chcę go wyciągnąć na targi budowlane. Pewnie nie będzie zadowolony, ale chciał, to ma. O, jest i mój prezes.
Cześć. Mua.
O, jedziemy.
Ale Dorota, żeś wybrała termin, no kurde, jestem po nocy, będę zmęczony, będę ci marudził.
Słuchaj, akurat to jest dzisiaj.
Parę jak ja wyglądam.
Ale akurat dzisiaj są te targi, no niestety.
Nocną zmianę Kamil kończy o 9 rano. W Bielsku, gdzie prezentują się producenci materiałów budowlanych i wyposażenia wnętrz, para będzie około 10.
Głodny człowiek, zły człowiek, proszę bardzo, tutaj masz kanapeczki, ci zrobiłam.
Podobasz mi się dzisiaj, on tak jakoś jest podkreślony.
Ty jesteś głupi jakiś. Przestań.
Słuchaj, my nadal jesteśmy młodzi, możemy robić różne szalone rzeczy.
Na pewno.
Ty, to może zrezygnujmy z tych targów i jedźmy na jakąś randkę.
Nie, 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 pierwsze targi.
Słuchaj, targi nie zając, nie uciekną.
Na pewno.
Jak nie te, to następne.
Nie, nie, na te jedziemy.
Spędzimy sobie miło dzisiaj czas. Powiem ci, nawet spanie mi zaczyna przychodzić.
Nie. To dobrze, będziesz miał energię oglądać na targach różne rzeczy.
Słuchajcie, ale targi budowlane znaczy, że dom wybrany?
Tak, projekt mamy już wybrany.
Finalnie założyliśmy, że zmieścimy się w widełkach między 460 a 500 tysięcy i taki właśnie dom budujemy.